リンリンリンリンリンリン、秋の虫も鳴いている。
Cała sesja naukowa była poświęcona azjatyckiemu kinu grozy, które wynikało z działalności naszego koła naukowego. Jesteśmy sekcją filmoznawczą, która zajmowała się na swoich zajęciach właśnie azjatyckim kinem grozy, ponieważ stanowi to zainteresowanie większości członków koła. Postanowiliśmy właśnie omówić najważniejsze motywy, które są zaprezentowane w filmach azjatyckich. Wydaje mi się, że była to bardzo ciekawa akcja, ponieważ zgromadziliśmy na naszych prelekcjach ponad 300 osób. Zaraz odbędzie się pokaz filmu japońskiego Jugon, czyli Wizja, na który zostali oczywiście zaproszeni studenci naszej uczelni. Sam pomysł powstał na którychś zajęciach. Stwierdziliśmy, że miło będzie opowiedzieć o czymś, co nas interesuje. Dlatego też zgodnie z naszymi zainteresowaniami wybraliśmy sobie tematy odnośnie zemsty, miejsc, które przerażają w azjatyckim kinie grozy, a także samych duchów. Chcieliśmy wytłumaczyć, o co tutaj chodzi, dlaczego takimi zabiegami posłużyli się reżyserowie. No i dzięki temu osiągnęliśmy, mogę powiedzieć, że pewnego rodzaju sukces, ponieważ wszystkim się podobało, no i my także jesteśmy zadowoleni z całego przebiegu sesji. Chcemy stworzyć cykl właśnie sesji naukowych, które poświęcone są horrorom świata i właśnie kino azjatyckie do nich należy. Wzięliśmy to, że tak powiem, na pierwszy ogień. Poza tym azjatyckie filmy zasługują na uwagę, ponieważ odbiegają troszeczkę konwencją od tych zachodnich. Tam uwaga widza skupiona jest na czymś innym, bardziej poświęca się to zagadnieniom duchowości, a także próbie oswojenia tego, co pozafizyczne i nieznane. Ponadto mój temat, czyli zbrodnia, zemsta i kara, stanowi bazę do stworzenia bardzo wielu filmów, która jest drążona dość, dość, dość głęboko i tak jakby stanowi podstawę do funkcjonowania duchów w świecie filmu azjatyckiego.
Tak, planujemy następne edycje, ale to już w następnym semestrze i myślę, że zajmiemy się wtedy albo hiszpańskim kinem grozy, bądź też amerykańskim, ale to jeszcze daleka przyszłość.